Czyli teraz grupa trzech słupków przerobionych razem na trzech niezależnych słupkach, żeby dodać taki kielich jakby. Czyli wbijam się w pierwszym słupku, przeciągam nitkę, robię pierwsze przeciągnięcie w pierwszym słupku, oczko przerobione do połowy. Narzucam nitkę na szydełko, wbijam się w drugim słupku, wyciągam, dobieram i przeciągam przez dwa narzucenia i mam w ten sposób dwa słupki przerobione do połowy. Narzucam nitkę, przeciągam, wyciągam tutaj i dobieram i robię pierwsze przeciągnięcie w trzecim słupku i teraz dobieram nitkę, przeciągam i mam domkniętą tą grupę, czyli trzy słupki niezależnie, trzy słupki przerobione razem, oczko łańcuszka i teraz podwójny słupek, czyli owijam nitkę dwa razy wokół szydełka u szczytu tego turkusowego płatka, czyli tej grupy trzech słupków przerobionych razem. Przechodzę i teraz przerabiam podwójny słupek, czyli wyciągam i robię trzy przeciągnięcia, czyli raz, dobieram nitkę drugi raz, za każdym razem przeciągam przez dwa narzucenia i dobieram nitkę trzeci raz i w ten sposób mam podwójny słupek, bo dwa razy owijam nitkę wokół szydełka w ten sposób, ale przeciągam trzy razy, czyli to jest po angielsku treble i przeskakuję, przerabiam kolejny motyw.